Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka z kanału Syla na co dzień. Witam Was ponownie na moim kanale w kolejnym filmie, a dzisiaj taka wieczorna rutynka, powiedzmy. Zaczynamy.
Uber pod blokiem. Cicho lukam przez drzwi, za oknem prawie świt.
Słuchajcie, jestem taka, wiecie, po dniu, jest jakaś 19 chyba 40, coś takiego.
Widzę.
W każdym razie dzisiaj nic konkretnego się nie działo, nagrywałam filmik dla Was, ten wczorajszy. Co jeszcze zrobiłam? Nagrałam trochę TikToków, więc może widzieliście. O, cześć Marvel, to było zaskoczenie, niespodziewane. W każdym razie to jest już mój czas na to, żeby się, wiecie, żeby ściągnąć kuce, bo już głowa mi tutaj tak trochę odpada, żeby zmyć makijaż, wziąć prysznic i tak dalej. Pierwsza emotka, jeśli chodzi o dziś, to ta tutaj. Ogólnie to bym zaczęła od ściągania kuców, ale mam taki topik, że on non-stop mi po prostu pokazuje wszystko, a dzisiaj nie nalepiłam naklejeczek, bo nie wychodziłam z domu, więc mówię dobra i się czuję bardzo tak więc zanim nagram całą resztę, najpierw muszę się trochę przebrać dla Was. Dla mnie też, bo szczerze mówiąc to, jak wiecie, za dużo dekoltu. Ja się nie czuję aż tak komfortowo. Szczerze mówiąc, każdy topik, nawet taki zwykły biały, jest lepszy od tego, który miałam, więc <laughs> tak jak powiedziałam, zaczynam od ściągnięcia moich kuców. Będzie o wiele lepiej się, łatwiej się żyło, wiecie, bo jak w domu się jest, no to nie trzeba aż tak fancy wyglądać. Ja w ogóle dzisiaj właśnie, to było śmieszne. Siedziałam cały dzień w domu, bo stąd pracowałam, nigdzie nie wyjeżdżałam ani nic. I ogrodnicy byli i po prostu ja tak fancy sobie wyglądałam na kanapie, bo czekałam na live'a <laughs> o 17:50. Teraz robię w ogóle live na TikToku, jak nie wiecie, więc pozdrawiam całego TikToka, <laughs> jak coś. I tak czekałam, nie chciałam ściągać tego kucyka przed live'em, żebym wyglądała jakoś tak git, nie? Dobra, o, ściągnięty jeden i teraz drugi. I oni tak się dziwnie patrzyli, że co ty stara robisz, czemu ty tak wyglądasz, jak ty siedzisz w chacie tylko. No it is what it is. A wyglądam teraz jak taki czop. <laughs> No i ja zawsze jak noszę te kuce, to od razu je sobie przeczesuję, żeby one się nie poplątały, tak jak wam powiedziałam, tą szczotką, tak delikatnie od dołu. Jest spoko wtedy. O, tutaj już widzę właśnie, tam gdzie jest koło skóry i w ogóle, to się robią trochę ten, ale w ogóle chciałam wam powiedzieć, że dzięki temu, że noszę kucyki albo peruki, albo doczepy i tak dalej, to wiecie, że ja wyrywam włosy z głowy. Niestety, tricholo coś tam to się nazywa. Tricholomania? Nie wiem, nie chcę was wprowadzać w błąd. W każdym razie takie coś, że się wyrywa włosy z głowy. Ja to mam odkąd skończyłam bardzo niewiele lat, w sensie 4 albo 5, serio, jak byłam takim małym maluszkiem. Jestem tak wdzięczna, że ja nie mam na przykład placków na głowie, to jest w ogóle niesamowite, bo ja serio non stop siedzę i wyrywam te włosy. Dzięki temu, że noszę takie sztuczne włosy, to wyrywam je. To mi daje takie uczucie ciągnięcia, ale to nie są moje włosy, więc to jest spoko. No i potem ja się bawię tymi włosami, więc to mi pomaga. Więc jeśli też się z tym zmagacie, to polecam wam zobaczenie, czy dla was też będzie takie coś działało, bo istnieje możliwość, że tak. Koki też, bo one są bardzo ciasne. Nie trzeba gumki.
Gdzieś wsówka się jeszcze zapodziała. Wspaniale! Szczotkę jakąś mam tu gdzieś. Gdzie jest moja szczotka? <laughs> Bez kitu nie ma. Marvel, zjadłeś moją szczotkę, czy o co chodzi? Nie wiem, mam tu jakąś inną taką. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, gdzie jest moja szczotka. Ciekawe, bo... Matka, wzięłaś moją szczotkę? Nie, nie wiem. Dobra, nieważne. Przetrę teraz tą. Nie wiem, czy będę myła dzisiaj włosy, chyba nie. Myję włosy ostatnio raczej rano. Boże, jak ja nie lubię tej szczotki. Raczej rano. Wow, straszna jest ta szczotka. Więc teraz też nie będę jej myła. No ja potrzebuję tamtej szczotki, bo to jest w ogóle... No nieważne. Zepnę sobie je teraz spineczką. Opa! Gdzie jest moja szczotka? <laughs> Strasznie dziwne. Ale idziemy do łazienki zmyć makijaż teraz. Znalazłam. Druga dzisiejsza emotka to ota. Woohoo. Dobra, i ogólnie to stoicie przy szufladzie, więc muszę was trochę przenieść. Królik przyszedł. Kurde, jakby was tutaj ustawić? Może tak. Dobra. Nie, no wkurza mnie to ustawić. Więc muszę zmyć makijaż. Ja używam płynu micelarnego i płatków oczywiście. Ej, serio mam jakiś monotonny głos ostatnio. Ciekawe to jest strasznie. I dzisiaj będzie dużo tego na wacikach, bo się nie spociłam ani nic takiego innego. W ogóle nie wiem, co dzisiaj obejrzeć, ale chyba sobie odpalę jakiś film czy coś. Może na Disney Plus? Bo odkąd jest Disney Plus, no to wiecie. Ma nowa sprawa. Patrzcie. Jeszcze raz. Taki mały luz. Taki mały luz. Oh my god, ale się czuję lekko, jak nie mam tych włosów teraz na sobie. Mam tu sianko? Sianko mam, tak, bo Amber przyszła na górę i jednak postanowiłam jej nie wpuszczać teraz do mojej sypialni, ponieważ ta mała dziadyga za każdym razem, jak mi wchodziła do sypialni, to po prostu ja musiałam zmieniać pościel codziennie, bo ona sobie postanowiła zrobić kuwetę z mojej pościeli i nawet nie to, że bobki, bo bobki to można pozbierać. Nie, ona postanowiła sobie tam, więc nie wchodzi tam na razie. Jest tam, ma domek swój i tak dalej, więc tak to wymyśliłam. Do mycia buźki, kaj to jest, kaj to jest, to jest dobrze. Pianeczka do buzi. Pyk. Ten żel nadal tutaj jest. Urururu. Macie w ogóle jakieś pytania do mnie? Jak macie, to możecie je zadawać w komentarzach tutaj i może na jakieś będę odpowiadać, jak będę miała właśnie kolejny taki dzień, że będę mogła sobie do was coś pogadać takiego luźnego. Albo jak macie jakiś pomysł na filmik, to też możecie mi dać w komentarzu, bo jak wiecie, tutaj daily się nagrywa, no to jest niezły challenge ogólnie. Ale chciałam wam dumnie powiedzieć, że to są już prawie 3 miesiące daily. W ogóle mam ręcznik, który dostałam kiedyś od kogoś z was. <laughs> To na sam... Nie wiem, to chyba było jeszcze w trakcie trasy koncertowej Fall Wave, tak szczerze mówiąc, albo to było na którymś obozie? Nie wiem, ale mam go. Bardzo go lubię. <laughs> Niby plażowy, ale jest takiej struktury. Ja jestem bardzo wybredna, jeśli chodzi o ręczniki, ok. I on ma ok strukturę, bo niektóre są na przykład za miękkie dla mnie, to też jest dla mnie ważne. Nie może być za miękki ręcznik, absolutnie. Ale ja też jestem trochę świrem na punkcie tych tekstur. Nie wiem, no to już pewnie wiecie, jak mnie oglądacie, bo są takie, których nie mogę dotknąć. Absolutnie. Tonik sobie tutaj pH przywrócić odpowiednie. No i się zastanawiam. Z jednej strony mogłabym zrobić maseczkę, a z drugiej mi się nie chce, więc nie zrobię, bo mi się nie chce. Ups. Wspaniale. W ogóle, czy ja jestem jedyną osobą, która lubi myć uszy? Uwielbiam myć uszy, to jest dla mnie takie satysfakcjonujące strasznie. To jest niesamowite, ale ja naprawdę lubię myć uszy. Ale nie będę wam tego tutaj pokazywać, ponieważ to jest... Nie będę wam pokazywać, jak myję uszy, okej? Dobra, idziemy na dół, potem... Czy prysznic od razu? A może kąpiel dzisiaj? Wiecie co? Ja kocham moją łazienkę. Tą. Uwielbiam ją, to jest moje jedno z ulubionych miejsc w moim domu. W sensie w każdym miejscu w moim domu jest moim ulubionym, ale łazienkę uwielbiam i tak szczerze mówiąc, to sobie nie przypominam, czy ja brałam taką porządną kąpiel. No chyba jeszcze nie odpalałam tutaj kuli do kąpieli, bo brałam tak, że sobie, wiecie, troszkę leżałam czy coś, ale nie aż tak. Może to jest plan. To jest plan i dzisiaj będzie też dzień, w którym wezmę nową maszynkę do golenia. Taki to będzie dzień normalnie. W ogóle muszę się serio zająć całym styropianem i nakleić tu w końcu tą naklejkę zasłaniającą, ale w każdym razie robimy puk i robimy puk. W międzyczasie jak się woda nalewa, więc muszę trochę głośniej mówić, to ja mam tutaj cały taki kosz z bombami do kąpieli i z różnymi takimi rzeczami. Strzelaki mam jakieś. Się zastanawiam. Trochę za mną chodzi ten bananowy, ale z drugiej strony odcień będzie nie za ładny. Może taka. Ona mi się chyba też podoba. A jest Pride Bath Ball, a teraz jest Pride Month, więc myślę, że to jest fajny wybór. Guys, nawet nie wiedziałam, a pachnie tak cudownie kokosowo, a ja kocham kokosowe rzeczy. Kokos to jest dla mnie... Jeśli chodzi o smak, jedyne co nie lubię to połączenia kokosa z ananasem, to jest bardzo ciekawe, ale kokosowy zapach, kokosowe, nie wiem, batoniki, czekolady, I live for that, serio, więc tym bardziej jestem szczęśliwa z tego powodu. Ale co miałam jeszcze wziąć? Tę nową golarkę. To jest wielki dzień, ponieważ wiecie, golarki się zmienia raz na jakiś czas. New baby, new baby come here. Mam też kokosową body scrub, więc też sobie chyba zrobię peeling całego ciała po prostu. Fajnie, będzie kokosowo.
Lubię cię bardziej niż lubię fiolet. Tak jak Jack Daniels uwielbia kole. Mogę twój kawałek, idziesz ze mną. Tamci coś gadają ciągle o mnie. Lubię cię bardziej niż lubię fiolet. Tak jak Jack Daniels uwielbia kole. Rozum.
No dobra, jak jest tyle kolorów, to często się robi jeśli chodzi o kolor finalny, ale no nic, trudno, przynajmniej ładnie pachnie. <laughs> Tak mam zamiar wyciągnąć z tej kąpieli bardzo duży relaksik. Odpalę sobie jakąś muzyczkę. Tutaj zawsze idę na sam dół. To jest muzyka, której słucham aktualnie. Ale się, kochani, wspaniale wypluskałam. No, teraz muszę zanieść rzeczy do garderoby i od razu odkładam na miejsca. Chociażby, żeby było po prostu w swoich W szufladkach. Kurczę, no dobra, kiedy indziej to się bardziej postaram. I spodeneczki też, te i te z rana też schowam, bo w nich też nagrywałam dzisiaj TikToczka. A te torebeczki, które tutaj są, to są dla mojej koleżanki, która idzie na wesele i chciała pożyczyć jakąś moją torebeczkę, więc przygotowałam kilka, ale w sumie to jest dopiero wtorek, a wesele jest w sobotę, więc w sumie to mogę je schować. <laughs> Tak swoją drogą update ogródka, jak widzicie tutaj już się dzieje, oczywiście padało, a jak pada, to kurde mi wszystko zalewa, bo to jest taki mokry grunt, więc teraz te kamyczki są położone, tu mam jakiegoś wielkiego tasiemca, nie wiem z czego tu brzucha, tak to wygląda, a tutaj widzę, że piasek też jest rozprzestrzeniony, taka ścieżeczka, a przejdę tu, jeszcze tu nie byłam. Aha, no więc tam kamyczki i w ogóle, o, ogrodzenie mam, nie wiedziałam, <laughs> bo ostatnio nie było to ogrodzenia, więc tak to teraz wygląda. Tutaj oczywiście nadal jest góra cała, stos, nadal mam kopareczkę, taczki, więc wszystko się dzieje. Jutro znowu od 8 rano chłopaki z Mauna Garden będą mi tutaj pomagać ogarniać, a raczej robić wszystko za mnie po prostu. <laughs> A ja w ogóle to muszę posprzątać w kojcu Amber, więc biorę rękawiczunię i będę tam czyścić wszystko. I tak jest u Amber w posprzątanym kojcu. Teraz jeszcze muszę posprzątać podłogę wokół i ogólnie w całym domu, bo jest jak jest. Tutaj ma taką drabineczkę, zobaczcie. I ona sobie pod nią ma takie schronienie, a ogólnie to wyskakuje i wskakuje ona z tego kojca, kiedy tylko ma ochotę, tak szczerze mówiąc. Tutaj ma gryzaczki, lubi tę wiklinkę, a to w ogóle używam jako taką zabawkę trochę bardziej ciekawą dla niej, dlatego że ja do środka wsadzam siemię lniane i czasem jakieś takie bardzo, bardzo delikatne ziółka i ona wtedy się tym tak bawi, jak wiecie, jak jest mata węchowa czy cokolwiek. No i ma patyczki, którymi może sobie zgryzać ząbki. Ale tak się to prezentuje. I trzecia i ostatnia dzisiejsza emotka to ta tutaj. Posprzątałam całą podłogę na dole. Ej, ja się strasznie zawsze pocę, jak sprzątam. Wiecie, ile to jest workoutu? Serio, powinnam tu w jakieś, wiecie, workouciki normalnie zaliczać. Ale ogólnie to tutaj jest taki piękny golden hour. To możecie zobaczyć, jaki tu jest golden hour w teledysku do Prawie, bo tamte jedne z ostatnich scen na polu z takim pięknym zachodem słońca to są właśnie u mnie pod domem kręcone. Przepięknie to wszystko tu wygląda, więc tu się tak cudownie żyje. Ja sobie oglądam My Story Animated ogólnie. Teraz już. I czekam, aż wyschnie podłoga. Psy nie chodzą, jak widzicie, Marvel jest tutaj grzecznie. Amber sobie je sianko, Pirat jest w sypialni. Klasa. Ogólnie to mam jeszcze do posprzątania rzeczy. W sensie mam na przykład stół do posprzątania, trochę kuchni, chociaż dzisiaj już trochę ogarniałam kuchnię, bo musiałam naczynia podawać do zmywarki, powyciągać ze zmywarki i tak dalej, więc to trochę zrobiłam, ale jeszcze nie do końca. Ale i tak jest git. W sensie, no przede wszystkim jest czysto. Ale Amber właśnie sobie postanowiła też posiusiać trochę kanapę, więc będę musiała też wyprać znowu obicia kanapy. I ogólnie odkąd mam ją, no to muszę też odkurzać kanapę non stop. Z psami tego nie było. One nie zostawiają sierści ani nic. A ona nie tylko zostawia sierść, ale i bobki. <laughs> Więc jest jak jest. Ale będę oglądać sobie My Story Animated, a potem może obejrzeć sobie jakiś film. Zobaczę tak naprawdę, co to się wymyśli z tym dzisiejszym dniem. Bo dzisiaj tak na luzaku ten wieczór. Fajnie, tak można odpocząć. Zrobimy sobie wieczorną przekąskę. I to będzie nektarynka.
Bo mam, o, 3 mi zostały. Fajnie, bo wtedy jak je próbowałam na filmiku którymś, co filtry z TikToka decydowały, to one były jeszcze takie twarde, a teraz już są takie, no, więc oglądam dalej My Story Animated i jem nektaryneczkę. <laughs> Dałam właśnie Amber spróbować suszony liść maliny i chyba jej smakuje. W ogóle ona już taka duża urosła, odkąd ją mam. O, niesamowite. Ale to są na razie właśnie ziółka, które je Amber. Tutaj jest też cała ta siemienia lnianego. Więc jest babka lancetowata, jest liść maliny i mniszek lekarski. Ale tutaj, jak widzicie, babki najwięcej dostaje, więc tak bardzo powolutku to wprowadzam różne inne ziółka, więc dzisiaj przyszła pora na liść maliny. Co, byku? Dobre? Chyba dobre. Ona sobie w ogóle wychodzi, kiedy chce, więc bardzo możliwe, że zaraz przyjdzie na kanapę. Przed chwilą u mnie była. O, co? Wychodzisz? Może złapię na kamerze, jak wychodzi, bo to jest śmieszne. Marvel, zostaw ją. Patrzcie. To jest niesamowite. Co? Opsa, pyka, Marvel, zostaw ją! Ty mały dziadygo. On się chce bawić z nią po prostu cały czas. Proszę zostawić siostrę w spokoju. Tutaj chillera utopia, a nie. A ja oglądam jakiś dokument na YouTubie o sekcie jakiejś japońskiej, która wysadziła coś tam, jakieś śmietniki czy coś. Nie wiem, o co chodzi. Zaraz się dowiem. Jest 23, a to oznacza, że biorę moje leki na sen, ponieważ one działają w ciągu godziny i działają na 6 godzin, czyli jak biorę je o 23, to idealnie o 6 rano się budzę. Tak to jest wyliczone. <laughs> Kiedyś brałam większą dawkę, ale przestałam, bo wiecie, jak są leki na sen, to czasem się śpi naprawdę dużo i długo. Mi 6 godzin w sumie wystarczy. Czasem mi się zdarza, przez to mam bezsenność, mimo wszystko i tak spać jakieś między 3 a 4, ale zazwyczaj śpię mimo wszystko i tak te 6, a jak nie, to sobie robię drzemeczki potem tutaj w salonie. To jest ciekawe właśnie, że w nocy nie mogę spać, a potem wstanę, nakarmię zwierzęta i tak dalej, i tak dalej i po prostu mogę z powrotem zrobić drzemkę. Pijcie wodę. Ja w każdym razie pędzę już do sypialni, słuchajcie. To był mój dżembek, jeszcze pies. Pieski mi też już mówią dobranoc. Wirasik idzie za chwilkę spać pod łóżeczko, bo on tam lubi najbardziej, więc ja też się z wami już żegnam. Dziękuję, że byliście ze mną podczas tego wieczorku. Mam nadzieję, że taki luźniutki film wam się podobał. A my widzimy się każdego dnia jutro o 18 na moim kanale, więc do zobaczenia, kochani. Dobranoc. Pa, pa!
Uber pod blokiem. Cicho lukam przez drzwi, za oknem prawie świt, widzę cię na balkonie. Myślimy podobnie.